W dzisiejszym odcinku trzech groźnych bandytów ucieka z więzienia przez muszlę klozetową.
It's designed to make it virtually impossible to escape from.
Ucieczka stamtąd miała być niemożliwa. A skazany na śmierć, jakby nigdy nic, wychodzi z aresztu.
Not just Texas custody, but Texas death row custody.
Czekała go egzekucja. W Stanach Zjednoczonych wyroki odsiaduje ponad 2 miliony przestępców. Oto historie nielicznych, którzy podjęli próbę ucieczki. Uciec z więzienia. McAlester w stanie Oklahoma. Zakład karny, styczeń 2001 roku. Odsiadka w więzieniu o maksymalnym rygorze to nie przelewki. To zakład o najostrzejszym rygorze w całym stanie.
Supermax is the most intensified security level that you have for the state. We house the state's only maximum and supermaximum offenders.
Wyroki odsiadują tu najgorsi przestępcy. W podziemnym kompleksie oddziału H odbywa karę 300 najgroźniejszych skazańców.
It's a concrete structure that has berms up on the side of the building, which would make it extremely difficult to tunnel out from underneath the structure in order to get out.
To betonowa konstrukcja otoczona wałem, który utrudnia zrobienie podkopu. Budynek otaczają dwa ogrodzenia i szeroki na 6 metrów pas drutu kolczastego. Oddział H to istna forteca.
It's designed to make it virtually impossible to escape from.
Ucieczka stamtąd miała być niemożliwa. Trzej groźni przestępcy postanowili to sprawdzić. 25-letni James Robert Thomas za gwałt i morderstwo odsiadywał karę dożywocia.
Thomas was motivated because he felt that he was wrongfully incarcerated.
Chciał uciec, ponieważ uważał, że został niesłusznie skazany.
He was pretty much just driven by that to want to escape.
Był bardzo zdeterminowany. To on stał się mózgiem całej operacji.
James Thomas has been described to me to be the sort of the mastermind and the leader.
Thomas przebywał na oddziale H od 3 lat. Ucieczkę planował od momentu, gdy tam trafił. Willie Lee Hoffman, lat 21, skazany za porwanie na 20 lat.
He was just friends with Thomas.
Przyjaźnił się z Thomasem i był pod jego wpływem.
He was just kind of following the lead.
Nathan Washington, lat 28, skazany za włamanie i rozbój.
I personally considered him to be by far the most dangerous of the group.
Najbardziej niebezpieczny z tej trójki.
Zamknięci na oddziale H Thomas, Hoffman i Washington za wszelką cenę chcieli uciec.
Every time we have a execution, we have media attention drawn to it.
Na każdą egzekucję przyjeżdżali reporterzy. Dlatego w telewizji często pojawiały się nagrania ośrodka.
And there's a lot of file footage on H itself, and that they, over a period of time, would purposely watch these specific programs so that they could generally, in their idea, have an idea of the layup and what they was going to go through.
Cała trójka bacznie oglądała, żeby poznać rozkład więzienia.
It
Po 3 latach poszukiwań Thomas w końcu odnalazł lukę w zabezpieczeniach.
was a very small space that was utilized to put plumbing into the toilet.
W małej stalowej zabudowie znajdowały się rury podłączone do toalety. Thomas i jego kompani planowali ją zdemontować i usunąć rury. Gdyby im się powiodło, przedostaliby się do ciągu wentylacyjnego, a potem na dach. Na drodze do wolności stałyby jeszcze jedynie 2 ogrodzenia i 6 metrów drutu kolczastego. Najpierw jednak musieli przeciąć stalowe nity mocujące toaletę.
There's a lots of ways that you can manipulate metal if you work at it hard enough.
Jest wiele sposobów na przecięcie metalu. Można użyć nici dentystycznej z płynem do mycia muszli klozetowej i klejem albo piaskiem.
If you have time on your hands, maybe dental floss and Ajax, and glue, or dental floss and sand.
Jednak wymaga to dużo czasu.
But this doesn't happen overnight.
Niczym szczury gryzące klatkę, skazańcy noc w noc piłowali nity, używając nitki dentystycznej i żrącego proszku. Prowodyr James Thomas polecił kompanom, by przygotowali się na 15 stycznia. Pod osłoną nocy Thomas, Hoffman i Washington zaczęli zbierać żniwo wieloletnich planów i kilkumiesięcznych wysiłków.
This square box and the size of these people was small enough that they was able to crawl through that small crawl space once they removed the toilet from the wall.
Otwór był na tyle duży, że mogli się przez niego prześlizgnąć. Przecisnęli się przez dziurę w ścianie i wyruszyli w kierunku dachu. Wałem zeszli na dół.
They was able to go to the fence utilizing braided rope made out of their sheets.
Pokonali ogrodzenie, posługując się liną, którą skręcili z prześcieradeł. Cała trójka pokonała pierwszą siatkę niezauważona. Przed nimi był jeszcze 6-metrowy pas drutu kolczastego.
You have to use great care when you get in it, or it'll swarm on you and it'll cut you all to pieces.
Wystarczy chwila nieuwagi, żeby zaplątać się w drut i pokaleczyć.
Washington popełnił błąd i zaczepił o drut.
He got entangled in it, and it just got to a point to where he couldn't get out of it.
Zaplątał się i nie mógł się wydostać. Thomas i Hoffman pokonali zewnętrzne ogrodzenie, zostawiając broczącego krwią Washingtona. Odnalazł go strażnik.
Obviously, Washington was hurt pretty well trying to get through it.
Washington został poważnie ranny podczas nieudanej próby ucieczki.
He didn't make it. Now, obvious first steps is to notify the public and get everybody in law enforcement assisting and look for these individuals and notifying people in the immediate area.
W takich sytuacjach pierwszym krokiem jest poinformowanie opinii publicznej o ucieczce i zmobilizowanie sił policyjnych do poszukiwań oraz informowania okolicznych mieszkańców.
These were not offenders that were in there for doing well.
Ci mężczyźni stanowili poważne zagrożenie.
These are the most problematic offenders that we have.
3 kilometry od więzienia Thomas i Hoffman ukradli ubrania i włamali się do Domu Kultury. Judy Adams i jej przyjaciółka Betty Curtis przyszły na cotygodniowe zajęcia z aerobiku.
Betty met me at the door, and she told me that there had been a prison escape.
Betty powiedziała mi, że z więzienia uciekli skazańcy.
And so we went in and made sure to lock the door.
Upewniłyśmy się, że drzwi są zamknięte. Jednak nie były tam same.
So we just got in there and started our music, and that when, boom, they came out from underneath the trampoline.
Włączyłyśmy muzykę i wtedy wyszli spod trampoliny.
And I saw that the one fellow had a knife in his hand.
Gdy zobaczyłam nóż, zrozumiałam, że mamy kłopoty.
Then it dawned on me that we're in trouble.
Thomasowi i Hoffmanowi zależało na ucieczce.
<laughs> I was very cooperative.
Byłam potulna.
I said, well, you can take my car.
Powiedziałam, że mogą wziąć moje auto. Nie ruszać się?
These particular individuals really, with the time they had to do, really didn't have a lot to lose.
Z uwagi na wyroki, które odsiadywali, nie mieli nic do stracenia.
They really didn't.
80 kilometrów od więzienia uciekinierzy porzucili samochód pod szpitalem, skąd odebrał ich znajomy.
The people at the hospital there, they recognized the car and who they went with.
Pracownicy szpitala zapamiętali auto i osobę, która po nich przyjechała. Policjanci ustalili, że skazańcy byli z dwoma znajomymi.
We were able to gather information that led us to the exact location that both Hoffman and Thomas were held up in.
Udało nam się namierzyć miejsce, w którym się zaszyli.
2 dni po ucieczce policjanci udali się do kryjówki uciekinierów, znajdującej się o godzinę drogi od więzienia.
You look in the rearview mirror, and as far as you can see, there are police cars for a mile.
Kolumna radiowozów ciągnęła się ponad kilometr. Policjanci otoczyli budynek.
They looked out of the window, and so they knew that we were coming in.
Uciekinierzy zauważyli nas przez okno. Dwaj pomocnicy zbiegów znajdowali się w pokoju od frontu. Aresztowano ich jako pierwszych.
I took the first guy down and was trying to question him where the other guys were.
Obezwładniłem jednego i wypytywałem, gdzie są pozostali. Ktoś jeszcze jest w domu? Policjanci znaleźli Thomasa i aresztowali go.
Caught him, me and another person handcuffed him.
Złapaliśmy go i zakuliśmy w kajdanki. A następnie Hoffmana.
That was pretty intense.
To było mocne przeżycie. 2 dni po ucieczce porywacz i morderca gwałciciel zostali schwytani 80 kilometrów od więzienia.
They were escorted out of the house and transported them back to H.
Wyprowadziliśmy ich z domu i zawieźliśmy z powrotem na oddział H.
In spite of the fact that you build an underground unit, you pour lots of concrete and you ensure that there's enough metal in every crook and cranny that you can think of.
Okazało się, że nie wystarczy wybudować więzienie pod ziemią, zalać je betonem i otoczyć wysokim ogrodzeniem.
If you think it's foolproof, it's time to go back and reevaluate.
Nawet w takich zabezpieczeniach może się znaleźć jakaś luka. Po ucieczce usunięto lukę w zabezpieczeniu oddziału H. James Thomas ma całe życie na obmyślenie nowego planu ucieczki. Willie Hoffman otrzymał dodatkowe 8 lat odsiadki. Nathan Washington, który nie zdołał przebyć drutu kolczastego, otrzymał dodatkowe 5 lat pozbawienia wolności. Areszt Harris. Houston w stanie Teksas. Rok 2005. Centrum dużego miasta to nie najlepsza lokalizacja na więzienie o zaostrzonym rygorze.
They're living in these small 6 by 10 cells 23 hours a day, just concrete and steel.
Osadzeni spędzają 23 godziny na dobę w małych betonowych celach o wymiarach 2 na 3 metry.
That's all you experience.
Najgroźniejsi są przetrzymywani na najwyższych piętrach. Jeden z nich postanowił wydostać się na wolność. 35-letni Charles Victor Thompson z zimną krwią zamordował byłą dziewczynę i mężczyznę.
He had just had a retrial on the punishment phase, and he had been given the death
Po złożeniu apelacji skazano go na śmierć.
Przez większość czasu przebywał w więzieniu o zaostrzonym rygorze w pobliskim hrabstwie Polk, gdzie miała się odbyć egzekucja.
Probably was thinking in his mind, if I'm going to try to escape or do something like this, this is the place to do it.
Zapewne uznał, że może uciec jedynie z budynku aresztu. Tylko jak?
That was a big question. How could Charles Victor Thompson escape from death row custody?
Dobre pytanie. Jak uciec z celi śmierci? Podczas widzeń z adwokatem bacznie przyglądał się zabezpieczeniom aresztu. Zapamiętał, gdzie są strażnicy, co robią i kiedy. Thompson był zabójcą i opracował zabójczy plan. Zamierzał zwyczajnie wyjść z budynku aresztu. Planował uciec po spotkaniu z adwokatem. Po wyjściu prawnika, zanim strażnik zdąży wrócić, zamierzał wyjść na korytarz pełen ludzi i zejść na parter. Następnie pokazać strażnikom fałszywe dokumenty, wyjść na zewnątrz i wskoczyć do przejeżdżającego pociągu.
This all came down to Harris County procedure.
Wszystko sprowadzało się do regulaminowych procedur.
This particular guard is here at this time.
Każdy strażnik miał w danym czasie być w określonym miejscu.
This particular guard is here at that time.
Thompson potrzebował kilku narzędzi. Jednak wkrótce miał zostać przeniesiony.
Because he had been in this trial in the punishment phase again, he actually had some street clothes.
Ponieważ był w trakcie apelacji, miał w celi normalne ubrania.
So he had them in his cell.
Thompson zamierzał przemycić je na spotkanie, ale to nie wszystko. Potrzebował także przekonującego dowodu tożsamości, by zmylić ochronę.
He used a badge, a fake badge, that he may have gotten from a custodian, I believe.
Użył podrobionego identyfikatora, który zapewne dostał od jakiegoś współwięźnia. Przerobił go tak, by podać się za pracownika biura prokuratora generalnego.
He decided on choosing some agency that was much higher than the people he was dealing with.
Wpadł na pomysł, że poda się za wysoko postawioną osobę, żeby wzbudzić respekt u strażników.
He had to choose some area that was more intimidating.
Spakował ubrania, identyfikator oraz klucz do kajdanek.
Charles had a handcuff key.
Ktoś musiał mu go dostarczyć.
Somebody had had to have supplied him with one.
Ostatnim elementem planu było umówienie się na spotkanie z nowym, nic nie podejrzewającym adwokatem. 3 listopada 2005 roku.
Charles Thompson was meeting somebody who was not his regular attorney.
Thompson spotkał się z innym adwokatem.
There's a special booth in the jail where you have these visits.
W areszcie jest specjalne pomieszczenie do takich widzeń.
The prisoner is locked in this booth.
Drzwi są zamknięte, a więzień skuty kajdankami.
And also, by the way, he's handcuffed.
Gdy spotkanie dobiegło końca, wprowadził plan w życie. Thompson wiedział, że strażnik niebawem wróci, zdjął więc kajdanki i włożył normalne ubranie.
I don't think he would have changed his clothing if he felt he was going to be trapped in his cell.
Gdyby nie był pewien, że się wydostanie, nie przebrałby się. Wszedł tam jako więzień, a wyszedł jako wysoko postawiony urzędnik.
I'm really not sure even now how he got out of his handcuffs and got out of that locked booth.
Do dziś nie wiem, jak się stamtąd wydostał. Thompson przemierzył budynek. Nie wzbudzając żadnych podejrzeń, dotarł na parter.
He's like the kid next door, so if you met him, you would not think that this was a prisoner from death row.
Wyglądał jak przykładny obywatel, a nie skazaniec z celi śmierci.
When you see him, you don't see a murderer.
Nie wyglądał jak morderca.
He'd have to tell you what he did for you to believe what he did.
Musiałby przyznać się, kim jest. Wmieszał się w tłum. Czekało go największe wyzwanie. Proszę pokazać identyfikator. Gdyby go zdemaskowano, zamierzał rzucić się do ucieczki w kierunku wyjścia. Thompson znakomicie odgrywał wysoko postawionego urzędnika. Udawał oburzenie, gdy strażnik zaczął go przepytywać. Zagrywka podziałała.
At certain levels, you never want to mess with people who work higher up.
Ludzie nie chcą zadzierać z osobami stojącymi wyżej w hierarchii.
And Charles used that to his advantage.
Charles to wykorzystał i wyszedł frontowymi drzwiami.
And he just walked right out the front door.
He made himself look like a jogger.
Później udawał osobę uprawiającą jogging.
He was heading for the railroad tracks to catch a train.
Pobiegł do torów kolejowych, by złapać pociąg. Areszt znajdował się kilka kilometrów od wielkiej bocznicy kolejowej. To raj dla uciekiniera.
He probably had about an hour and a half to 2 hours head start before we were notified by the Harris County.
Otrzymaliśmy zgłoszenie dopiero w 2 godziny po jego ucieczce. Gdy podniesiono alarm, Thompson był już w pociągu towarowym jadącym na północ.
Usually we think if anybody's going to escape, they're going to either go north or south.
Zbiegowie zazwyczaj uciekają na północ lub południe. On wybrał północ.
And he went north.
He felt, if I get to Canada, they'll never see me again.
Sądził, że w Kanadzie ślad po nim zaginie.
We didn't have any idea where he was going at the time that he escaped.
Nie mieliśmy pojęcia, dokąd zmierzał.
We knew that he had 2 murders on his belt.
Miał na koncie 2 morderstwa.
So we had an idea of what type of dangerous individual we were dealing with, that there was no playing around.
Wiedzieliśmy więc, że jest niebezpieczny. To nie były przelewki.
W 2 dni Thompson przemierzył 400 kilometrów i dotarł do północno-zachodniej Luizjany, gdzie musiał postanowić, co dalej.
He stopped off in Louisiana because the train stopped, and then it started going back the other way.
Wysiadł tam, ponieważ pociąg stanął, po czym zawrócił.
So he says, oh, this is not good.
Zaledwie 2,5 miesiąca wcześniej huragan Katrina spustoszył Nowy Orlean. Dla wielu to była tragedia. Thompson postanowił to wykorzystać.
Chuck resorted to the, well, you know, I'm a Katrina victim.
Podawał się za ofiarę huraganu.
I'm trying to get up north to my family in Nebraska.
Mówił, że jedzie do rodziny w Nebrasce.
They gave him some clothes, some food.
Dostał ubrania, jedzenie, pieniądze i podwieziono go do autostrady.
I believe they even gave him a few dollars and a ride back to the highway. Charles' entire escape depended on impersonation.
Podczas ucieczki wykorzystywał zdolności aktorskie.
Which was a very smart move on his part because there was a lot of sympathy for people who had gone through Katrina.
To było sprytne zagranie. Ludzie współczuli ofiarom Katriny.
And of course, they would, again, with his rather pleasing personality, they would never think that this was a guy that had been on death row in Texas and had just escaped.
Thompson potrafił być ujmujący. Nikt nie podejrzewał, że jest uciekinierem z celi śmierci.
It wouldn't enter into their minds, really.
So that's the kind of individual we were looking at.
Był niezwykle przebiegły. Wzbudzając współczucie, zapewnił sobie transport do Shreveport w Luizjanie i pieniądze na piwo.
He bought a six-pack of beer and made some telephone calls.
Kupił sześciopak i wykonał kilka telefonów. To był błąd. Pijany nieznajomy prowadzący długie zamiejscowe rozmowy wzbudził podejrzenia.
And we knew they had eyeballs on an individual that matched the description.
Pasował do rysopisu. Ręce do góry.
Tripper U.S. Marshal Service mobilized their task force, their plainclothes officers.
Wydział pościgowy Shreveport wysłał nieumundurowanych funkcjonariuszy.
Before he even turned around to see what it was, he knew what it was.
Domyślił się, kim są.
He was just simply laid down on the ground, and when they asked him, who are you?
Położył się na ziemi i na pytanie, kim jest, odparł: dobrze wiecie.
He said, you know who I am.
Charles Thompson nie dotarł do Kanady. Po 2 dniach ucieczki został zatrzymany i ponownie osadzony w celi śmierci w Teksasie.
This is what we do.
Tak długo ścigamy zbiega, aż go schwytamy.
We are going to hunt you down until we find you.
Thompsona wprowadzono do sali sądowej.
When I asked Chuck how he managed to get out of those handcuffs and get out of that booth, he doesn't really tell you how he did it.
Na pytanie, jak otworzył kajdanki, odpowiedział: tajemnica.
He's keeping his secrets.
Poprzysiągł, że zabierze ją ze sobą do grobu. Wersja polska, studio MR Sound. Tekst Krzysztof Kowalczyk i Sylwester Misiorek. Czytał Maciej Gudowski.